Szybko zaczynamy, szybko też skończymy. Wiem, że jesteś zmęczony już trochę i wywiady, i ta walka. No właśnie, co w tej walce takiego było dla ciebie najgorszego, jeśli chodzi o ten twój pojedynek dzisiejszy na gali KSW?
To, że było blisko skończyć przed czasem, a niestety nie wyszło. Nie, nie ukrywam, rywal również mi założył też dźwignię na początku, bardzo szybko się skręcił. Również mógł skończyć przed czasem, to zarówno jemu i mi się nie udało. Także o to jestem trochę zły, że dużo włożyłem energii w techniki kończące. Potem zabrakło tej pary troszkę. Brawa dla rywala, kontrolował. Nie mam nawet najmniejszej pretensji o decyzję sędziów. Jakbym był sędzią, również bym tak wypunktował, także gratulacje dla rywala, wygrał moim zdaniem bez żadnego.
No tak, ale sam powiedziałeś, no był taki moment, były takie sytuacje. Czego tam zabrakło troszeczkę, gdzie tam coś się nie udało, że tej walki ostatecznie jakoś nie udało się wygrać właśnie?
No, muszę pochwalić, że anatomicznie jest mega zbudowany, bo przeprosty ma naprawdę mega, bo dwa razy tą dźwignię przeciągnąłem mu przez łokieć. Także wiadomo, adrenalina też robi swoje podczas walki, bo też przegiął mi rękę, też mnie przeprostował i nie wykończył, także no nie ma co ukrywać, nie? No, trochę zabrakło, było blisko. No niestety trzeba się pogodzić z porażką.
Pokazałeś się jednak z dobrej strony, ta walka w ogóle była bardzo fajna, taka na otwarcie bardzo dobra, ciekawa, mocna, dynamiczna. Co teraz dalej, jeśli chodzi o twoją przygodę z KSW?
No, przede wszystkim chcę odpocząć. Miałem mega ciężkie przygotowania, jestem naprawdę wycieńczony tym wszystkim. Odpocznę, zobaczymy co dalej. No, na pewno nie zrezygnuję, bo to jest moja miłość, to co robię, co kocham. Po prostu teraz potrzebuję odpoczynku i nie ukrywam też, będziemy rozważali zejście kategorię niżej do 6-6, bo zbijanie wagi nie sprawiło mi żadnego problemu, także w 6-6 będziemy w przyszłości pewnie próbować myśleć o tą kategorię.
Czy ewentualnie na galach KSW? Pewnie tak.
Jeśli KSW mi da szansę, jak najbardziej tak, bo muszę pochwalić, bo pierwszy raz walczę na takiej dużej, prestiżowej gali i wiadomo, mnie jakoś tam nie przytłacza ta cała otoczka tych światów, wszystkiego, ale na plus, mega na plus, cała organizacja, traktowanie zawodników, szanowanie, wszystko, o nic się praktycznie martwić nie musimy, także walczenie tutaj było dla mnie czystą przyjemnością.
Dziękuję ci bardzo w takim razie i czekamy na twój kolejny występ na gali KSW. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.